Cześć, witajcie. Dzisiaj KGM Korando, zapraszam. Prezentowane Korando jest w środkowej wersji wyposażenia Adventure z pakietami Black i Winter. Jeżeli Actyon jest do Ciebie zbyt duży, a Tivoli pod względem rozmiarów Cię nie zadowoli, to być może właśnie Korando okaże się strzałem w dziesiątkę. Od roku na kanale jest już Korando, ale wtedy Korando to był SsangYong, a obecnie Korando to KGM, no i ten nowy KGM Korando ma w pełni cyfrowe zegary, co później pokażemy. Jest to bardzo przyjemny, przestronny, rodzinny samochód o odpowiednim źródle napędu i odpowiednio wielkim bagażniku. Wiele osób, które jeździ tym samochodem, które ze mną koresponduje, informuje mnie o tym, że są z tego wozu bardzo zadowoleni, prosili o kolejne Korando, więc tym razem Korando z pakietami Black i Winter. Czy te pakiety są ważne, to już pozostawiam możliwość wypowiedzi dla Was. Dla mnie osobiście ważny jest pakiet Winter z tego względu, że w najniższej wersji Joy, a także w wersji Adventure nie ma w pełni LEDowych świateł z przodu. Są one w wersji Wild, ale jeżeli dokupisz pakiet Winter, to również w wersji Adventure masz w pełni LEDowe światła. Z kolei pakiet Black to czarne emblematy, dwukolorowe nadwozie, czarne relingi, czarne lusterka. To wszystko w połączeniu z białym lakierem ładnie się komponuje. Wspomniane źródło napędu 1.5 TGDI 163 konie, 280 Nm maksymalny moment obrotowy pomiędzy 1500 a 4000 obrotów. Silnik oczywiście doładowany. Niektórzy mówią, że troszkę dużo pali, co podobno jest prawdą, natomiast samochód łatwo się gazuje, można od razu zamówić instalację gazową w salonie, przez co nie tracimy gwarancji. A więc informacja dla wszystkich oszczędnych, myślę, bardzo cenna. W tym miejscu widzicie, co jest, a wiecie, co lubię. Kufer o pojemności 550 litrów, roletka, lampka, gniazdo 12V o wtyku zapalniczkowym, solidne kotwy po bokach, dzielone oparcie 1 trzecia, 2 trzecie i tak na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że gdzie tu jest to 550 litrów? Pod tymi dwoma półkami. Jak wyjmę te półki, no to wtedy kufer staje się przepastny i mogę uwierzyć w to, że ma 550 litrów. Co dalej pod spodem? Organizer, gaśnica, trójkąt, drobiazgi, zapasówki jak widać brak. Prezentowany egzemplarz jeździ na osiemnastkach, rozmiar ogumienia to 235, 55, 18, taki wzór alufelg, a ogumienie to Kumho, a więc koreański samochód to koreańskie opony. Grubość lakieru średnio między 130 a 140 mikronów, czyli Koreańczycy nie oszczędzają. Czarny dach, to jest pewnie okleina, to grubość 167 mikronów, to pewnie jest oklejone, lakier jeszcze grubszy, to dobrze świadczy o nich, nie szczędzą nawet w sytuacji bardzo ciężkiej konkurencji z wozami, wiadomo, z państwa środka. To ten samochód jest świetny cenowo, bo startuje w katalogu od 108,5 tysiąca i pod żadnym względem nie można powiedzieć, że poszli po taniości. Drzwi otwierają się pod takim oto kątem, troszkę do kąta prostego brakuje. Niemniej jednak myślę, że foteliki będzie można wpinać bez problemu.
Wszystko ładnie dookoła oplastikowane, drzwi u dołu również oplastikowane szeroką listwą. Cały próg praktycznie zakryty, a więc nogawek sobie nie ubrudzisz, a dolna część progu, która jest odkryta, również jest oplastikowana. Z kolei isofiksy tylko z tyłu. Ilość miejsca w pierwszym rzędzie w każdej płaszczyźnie bezproblemowo. Jest go tutaj multum. Nie haczę prawym kolanem o tunel środkowy. Na lewe kolano miejsca bardzo dużo. Dobre podparcie boczne na wysokości głowy, spory zapas. Ogromny zakres regulacji tego fotela, przed chwilą to sprawdzałem. Aktualnie siedziałem na maksymalnie opuszczonym fotelu. Mechaniczna regulacja, ale jest. I zakres naprawdę przeogromny. Przy maksymalnie uniesionym fotelu, tak na płaską dłoń, oczywiście musiałbym się troszkę odsunąć, ale ja lubię jeździć w suwach nisko z maksymalnie opuszczonym fotelem. Suwy same w sobie powodują to, że siedzi się wysoko. A więc znów fotel maksymalnie opuszczony, siadam za siebie. A tak to jest w drugim rzędzie. Stopy mieszczę swobodnie, na wysokości kolan duży zapas, na wysokości głowy również bardzo duży zapas. Myślę, że można tu swobodnie podróżować w trójkę rosłych pasażerów. Tak, tak. I to wcale nie jest reklama z mojej strony. Tu można rzeczywiście jechać w trójkę rosłych. A więc jeżeli Tivoli zbyt ciasny, a Actyon za wielki, no to Korando przy nieco mniejszych rozmiarach wewnętrznych również ma bardzo przestronną kabinę. Gniazdo 12V w tym miejscu. Tunel nie jest zbyt mocno zarysowany, ale to jest wersja z napędem na oś. Zastanawiam się, jak będzie w czteronapędówce, czy tunel będzie wyższy, czy to już jest tutaj przygotowany tunel na wał napędowy. Myślę, że tak, ale nie widziałem, więc nie jestem tego pewien, a więc nie mogę Wam tego na 100% przekazać. Boczek drzwi z przodu generalnie twarde struktury i odrobina fortepianowej czerni. Za to bardzo duża kieszeń na jedną butelkę, na drugą butelkę i jeszcze tutaj troszkę drobiazgu wejdzie. Plastik w tym miejscu bardzo twardy. Z tyłu podobnie, tu generalnie wszędzie jest twardo, tutaj troszkę bardziej miękko, odrobina piano black, tu generalnie twardo. Butelka 1,5 litrowa zmieści się bez problemu i troszkę miejsca jeszcze pozostanie. Jeśli chodzi o multimedia, menu w języku polskim, Android Auto, CarPlay od najniższej wersji, a więc od tej za 108,5 tysiąca złotych znajduje się nawigacja. To bardzo fajne. Fotele podgrzewane to już jest część pakietu Winter. Taki samochód, którym dzisiaj jeździmy, to wydatek rzędu 130 tysięcy złotych, ale to jest napęd na przednią oś, automat. Jeżeli tutaj by był napęd 4x4, to cena by pewnie jeszcze troszkę podskoczyła. Sześciobiegowy automat Aisin, o czym wspominałem, to również troszeczkę podnosi cenę. Cyfrowe zegary, czego nie było w recenzji Korando rok temu. Bartku, pokaż. Ogromna możliwość personalizacji, ogromna jak na koreańskiego producenta, tak mogę powiedzieć. Każdy sobie może tutaj wybrać coś wedle własnego widzimisię. O właśnie, rzut nawigacji również można mieć na tych cyfrowych zegarach. Jest to wszystko dosyć czytelne, fajnie, że ma polskie menu. No i jeżeli nie wozisz ze sobą smartfona, co już chyba w dzisiejszych czasach się nie zdarza, no to masz standardową nawigację od najniższej wersji.
Ale zakładam, że każdy wozi smartfona, więc Android i CarPlay również są. Co prawda po kablu, ale podobno można sobie kupić tani adapterek gdzieś tam na Ali, wiecie czym. No i mieć wtedy te aplikacje bezprzewodowo. Materiały dobrej jakości, bez fajerwerków, nie mogę powiedzieć, że bardzo dobrej. Tu jest przyzwoicie. Tutaj to jest to, czego nie lubię, doskonale wiecie, Piano Black. Tutaj mały schowek jest wyłożony jakąś tam gumą. Podłokietnik mięciutki, szeroki, duży zakres regulacji, wyłożony tkaniną na spodzie i głęboki. Miejsce na przykład na smartfona, dwa uchwyty na napoje, półeczka w tym miejscu USB, gniazdo 12V, ręczny elektryczny autohold, pokrętło wyboru trybu jazdy. Co możemy wybrać tym pokrętłem? No wiadomo, Sport, Normal, Winter, trzy tryby do wyboru, a więc każdy tryb według własnych preferencji. Winter to chyba nie teraz, mamy czerwiec i bardzo ciepło. Sport 1.5 TGDI Sport. No dobra, możemy go wybrać. No i Normal, pewnie większość z nas podróżuje zazwyczaj w trybie Normal. Kierownica wielofunkcyjna, dobrze leży w dłoniach, perforowana, ładnie przeszyta. Po lewej ręce kierowcy przycisk do uruchamiania podgrzewania kierownicy, a więc wieniec kierownicy podgrzewany. Łopatki do zmiany biegów za kierownicą. Wszystko jest tak, jak być powinno. Głośność pracy dmuchawy, powiem, że od pierwszego stopnia dmuchawa wyraźnie słyszalna. Za chwilę zobaczymy, co się będzie działo dalej. Drugi stopień głośna praca. Trzeci stopień bardzo głośna, ale bardzo intensywnie chłodzi. Czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, ośmiobiegowy zakres i to jest chyba największy huragan, jaki dotychczas mieliśmy spośród wszystkich recenzji, które robimy. Tutaj po prostu jest tornado, tak to mogę nazwać. Samochód demonstracyjny, nówka, więc wybaczcie, że folia na wyświetlaczach, nie chcę tego odrywać, niech to sobie zrobi właściciel. Menu komputera pokładowego mocno rozbudowane i fajnie, że jest w języku polskim. Mnóstwo kolejnych podmenu, każdy znajdzie sobie tutaj mnóstwo funkcji, które może aktywować bądź dezaktywować według własnych upodobań. No i jeżeli jest gadżeciarzem czy petrolheadem, to może mnóstwo czasu w swoim samochodzie spędzić wieczorami czy w nocy w garażu. Obraz z kamery cofania czytelny, duża przekątna, ale linie tylko i wyłącznie statyczne. Przed nami dziury, tym razem KGM Korando. I powiem, że przyjemnie odfiltrowuje. Zakładałem, że to jest takie nastawienie mocno sztywne jeżdżąc nim po szosie, a jeżdżąc nim po dziurach muszę Wam powiedzieć, że jest sztywno, ale nie przesadnie. Plomby zębów nie wyskakują. Odfiltrowuje dobrze. Fotel całkiem wygodny, jak na przedział cenowy tego samochodu. No i nic wewnątrz nie żyje własnym życiem. Spasowanie bez najmniejszych zarzutów. Zastanawia mnie fenomen tych samochodów, bo jeździ ich nie tak dużo po naszych drogach, ale wszyscy ci, którzy nimi jeżdżą, to generalnie są bardzo zadowoleni. Mówiłem o tym w recenzji Actiona. Po recenzji Actiona znów kilkanaście osób się do mnie odezwało. Za pomocą Messengera najczęściej tak się możecie ze mną kontaktować.
I wspomniało o tym, że są mega zadowoleni ze swoich SsangYongów, czytaj KGM-ów. Absolutnie nie narzekają na te samochody. Są to samochody bez fajerwerków. Wybaczcie, gongi. Jeździmy na gongach, bo większość osób mnie za to krytykuje, ale zawsze jest grupka, która mówi, jeżeli jest to wymóg homologacyjny, to jedź na włączonych gongach. Można dostać na głowę, no ale w dzisiejszej recenzji znów z Bartkiem postaramy się całe pół dnia jeździć na włączonych gongach. Później jak wychodzimy z samochodu, głowy nas bolą, ale trzymamy się współczesnych wymogów homologacyjnych. Moim zdaniem są one idiotyczne. Śmiejemy się z Bartkiem z tego cały czas. Oczywiście w naszych prywatnych samochodach te rzeczy od razu dezaktywujemy, tak samo jak start, stop i można go dezaktywować, całe szczęście. Ale znów w dzisiejszej recenzji postaramy się jeździć z włączonymi gongami. Przed nami SK, więc tradycyjnie 60, 120, tym razem 60, a było 60, a przed wjazdem na SK jest 50. Taki znak dla mnie też jest nieszczęśliwy, no bo jak? Było 60, wjeżdżam, jest 50, za chwilę będzie 120, muszę hamować. Nie jest to najszczęśliwsze rozwiązanie. O, gongi mi już przypominają, że przekroczyłem prędkość, bo jadę 57 na 50. Głowa boli, śmiejemy się z Bartkiem, ale nic. Realizujemy recenzję. Sześciobiegowy automat, przypomnę, moja prawa stopa wędruje w podłogę i 60, 120. No i powiem, że sprawnie, bardzo sprawnie, absolutnie nie można mieć zarzutu do tego samochodu żadnego. 163 konie robią robotę, 280 Nm również. Fajnie, ten samochód płynnie zmienił dwa przełożenia, szybko się rozpędził, jak na rodzinnego SUV-a czy crossovera bez zarzutu. Stuwa na liczniku w KGM Korando, 96, 97 na smartfonie, dobra wartość. 120 w KGM-ie. O, systemy asystujące przypominają, że dogoniłem samochód poprzedzający, bardzo ważna informacja. A więc jeszcze raz, 120 na liczniku w KGM-ie. Spójrzcie na sonometr, ja już milknę. Średnio około 68 dB, gongi potrafią nawet taki pomiar zakłócić. Drugi pokaz dynamiki, tym razem w normalu. Pierwszy pokaz był w sporcie, to teraz normal. Jeszcze tylko małą chwilkę. Zmieniłem grafikę zegarów. No tak, no jadę za szybko, muszę zwolnić oczywiście. Jeszcze małą chwileczkę. I już SK przede mną, a więc pedał w podłogę. Dużej różnicy nie zauważyłem, ale w sporcie chyba minimalnie lepiej, takie moje subiektywne odczucia. Możemy zmieniać biegi ręcznie, czego wiecie doskonale osobiście nie lubię. W tej chwili szóstka, 2200 na obrotomierzu, piątka przy 117 około 3000, Czwórka to już prawie 4, ale po co czwórka przy takiej prędkości? Wrócę sobie do szóstki. Jazda bardzo przyjemna, ale całą tą przyjemność zakłócają gongi od czasu do czasu. Śmiejemy się z Bartkiem cały czas, bo chcemy być twardzi i wytrwali. Oczywiście, żeby była jasność. Żadna to wina Korando, czy żadna to wina KGM-a. Po prostu to są współczesne wymogi homologacyjne. Samochód jest bardzo przyjemny, a to, że gongi mącą tą przyjemność, to przynajmniej nie zaśniesz za kierownicą nawet po długiej trasie. W naszych programach generalnie rozmawiamy o samochodach, więc nie chcę nic innego mówić, może tylko mała dygresja. Te rzeczy ustalają goście, dla których ślimak jest rybą. Przepraszam bardzo, byłem kiepski z biologii, ale dla mnie ślimak to nie jest ryba. W mieście przyjemnie, skrzynia nie ma laga, nie gubi się. Pokonując wyrwy w jezdni czy studzienki, zawieszenie pracuje relatywnie cicho, aktualnie stoimy na czerwonym świetle. W środku przyjemnie, delikatnie na pierwszym biegu słyszę dmuchawę, o czym wspominałem na początku recenzji. Bardzo duża wydajność tego urządzenia w tym samochodzie. To może cieszyć. Nigdzie nie poszli po taniości w tym samochodzie, mimo że nie ma żadnych fajerwerków, jeśli chodzi o materiały. Dynamiczny start spod świateł, od razu mocno wkręca się na obroty, po małej chwili 50. Czego chcieć więcej? Rozumiem ludzi, którzy jeżdżą pojazdami marki KGM czy wcześniej SsangYongami i złego słowa na nie nie mówią. O właśnie, jest 50, pojechałem 52 na godzinę, więc od razu w sposób brutalny przypomniały się gongi, że przekroczyłem prędkość. Lane Assist działa łagodnie i taka nowa melodyjka dobiega z głośników. Komunikat głosowy, że najechałem na linię. Notabene bardzo przyjemny dla moich uszu. Cały czas mam uśmiech na twarzy, bo informacji dźwiękowych w tym samochodzie jest naprawdę sporo. Prowadzi się dobrze. Wychyły nawet nie takie całkiem duże. Myślałem, że będą jeszcze większe, ale jedzie jak po sznurku. 108,5 tysiąca, nawigacja w standardzie, Android w standardzie, CarPlay w standardzie, kamera cofania w standardzie. Czy czegoś mi brakuje w tej kwocie? Brakuje mi w pełni LEDowego oświetlenia. No i żeby takie dodatki mieć na pokładzie, to trzeba wybrać wersję Adventure z pakietem Winter, a to wydatek już ponad 120 tysięcy złotych. A więc jeżeli nie musisz mieć w pełni LEDowego oświetlenia, to za 108,5 tysiąca dysponujesz naprawdę fajnym samochodem, dobrze wyposażonym, przyzwoicie wykonanym, dobrze prowadzącym się, nie skrzypiącym. A jeżeli musisz mieć LEDy, to musisz z kieszeni wysupłać jeszcze kilka tysięcy dodatkowo. Średnie spalanie oscyluje w granicach dychy, ale miejcie na uwadze, że jest to samochód nowy, przebieg niewielki, 1187 km, samochód demonstracyjny, generalnie jeździ po Poznaniu lub po okolicach, a więc często stoi w korkach, czy gdzieś tam od razu dynamicznie przyspiesza na SC czy autostradzie, stąd niemalże dycha. Zakładam, że dałoby się zrobić tu spokojnie z 8,5. Dwa słowa o Korando. Co mogę o nim powiedzieć? Uważam, że jest to do bólu poprawny SUV z bardzo rozsądnie skalkulowaną ceną. W tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować firmie KGM Polody Przeźmierowo koło Poznania za udostępnienie mi tego Korando do recenzji. Mają również salony w Kaliszu i Poznaniu. Jeżeli chcesz odbyć jazdę testową lub dowiedzieć się większej liczby szczegółów, znajdziesz ich w internecie bez problemu. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.